Cześć, to Tomek Majster, oglądacie hardkorowe Zagrajmy w Call of Duty cztery. No, przed nami fajna, ciekawa misja, bardzo przyjemna. Eee, będziemy siedzieć jako operator eee, dział w samolocie e, A C sto trzydzieści. Śmierć z nieba, dzień drugi, czwarta czterdzieści, zachodnia Rosja, obraz termiczny, operator T V, A C sto trzydzieści H spec coś tam. No i tutaj są nasi, jak widzicie, migają te lampki, więc pamiętajcie, żeby w nich nie strzelać. Jedynie co musicie uważać, to właśnie na nich. No i na kościół tutaj, na cerkiew zaraz będzie nam kapitan Price mówił, żeby w to nie strzelać. O, jest tutaj ta cerkiew. Nie wiem dlaczego, no, czy w angielskim nie ma pojęcia cerkiew, czy na każdą świątynię mówią church. No ale dobra.
One of the vehicles is moving right now.
No jedzie samochodzik. Widzę, przygotowany do strzału. Wychodzi piechota z kościoła. Samochód. No to jedziemy! <laughs> Hehehe, kurwa. Uwielbiam to. Sieka konkretna. Jep, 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 jep. Jep. Ale zginął na nim teraz pist.
Okay, he's moving again.
Dostali.
Good kill.
No i ładnie, uwielbiam tę misję. No widzicie, całkiem przyjemna misja. Nie możemy w niej zginąć. Raczej nie da rady, no chyba że będą mieli jakieś działo przeciwlotnicze, czy... Ale chyba z działo nie, nie ma takiego zasięgu, więc musieliby mieć rakiety przeciwlotnicze.
Okay, he's moving again.
A C sto trzydzieści na dużych wysokościach leci. Że... Kabum. No idźcie do przodu, idźcie do przodu. Jeb. Pięknie. Jak widzicie, bardzo przyjemna misja. Nie można mi zginąć. Strzelamy tylko do wrogów. Jeb w ten samochód. <laughs> Tak, śledzenie. <laughs> Dobra, napierdalamy w nich. Jeb! Że jak mówię, przyjemna misja, nie możemy w niej zginąć. Tylko napierdzielamy wrogów. Zostaje nam ta czysta przyjemność strzelania tylko do wrogów. Jep, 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 jep. Jep, jep. O, nasi już idą chyba do przodu. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie moi wszyscy przyjaciele?
A, tutaj są. Dobra, napierdalamy w nich. A, dostali w pierdol. Je, je, je. No piękna sieka, piękna. A propos e, lotnictwa, w ostatnim odcinku mówiłem o tym, e, że śmigłowiec, który nas e, był dla nas utrapieniem, się nazywa Mi osiem. Jest to śmigłowiec transportowy, znaczy wielozadaniowy, ale głównie transportowy. E, może przewozić dwadzieścia cztery osoby, czyli całkiem sporo. Całkiem spore to maszyna jest. E, nie wiem, nie znam, nie pamiętam daty oblotu, chyba w latach gdzieś siedemdziesiątych ją oddali, jak nie sześćdziesiątych. Tutaj jadą dwa samochody, nie strzelajcie w nie, bo to są cywilne po pierwsze, więc nie chcecie mieć cywili na, na sumieniu. No chyba, że chcecie, no ale przede wszystkim oni pos... No a po drugie właśnie te samochody będą, będą chcieli nasi użyć jako transportu. Widzimy, widzimy. Ziomy. Tutaj spierdalają, no chyba, że chcecie ich załatwić. Ale chyba będzie, że otwar-, otwarliście ogień do cywila, tak mi się wydaje. Zresztą ja tam nie jestem zwolennikiem zabijania bezbronnych. W ogóle zabijania. No ale cóż, czasami trzeba strzelać, żeby się móc przeżyć. Czy, jak to Flynn mówił, nawet Budda musi czasem spuścić komuś w pierdol. Czy tam jakoś tak to brzmiało w Battlefield Bad Company dwa. Nawet Budda musiał komuś przyłożyć. Dobra. Nasi wsiedli, są oznaczeni, migają, więc uważamy na nich. Dobra, jest samochodzik, ostrzelamy go. Zrobimy mu małą niespodziankę. No i rozkabumowaliśmy go. Pięknie. Dobra, jedziemy. Aha, dobra, są tutaj, czy czeka-, czyhają już na naszych. Więc zróbmy im małą niespodziankę. I rozkabumujmy. Z działa czterdzieści milimetrów. Teraz działo dwadzieścia pięć. Nie, sto pięć. Jep. A teraz dwudziestka piątka. I o, widzicie? To już to nasi. Dobra. Wystrzelmy z dużego działa, choć z czterdziestki też by zniszczył.
Wracając do Mi osiem, e, na bazie tego śmigłowca, właśnie sukces tego śmigłowca, e, to, że ten śmigłowiec był udany, spowodowało, że e, na jego podstawie zaczęli projektować śmigłowiec bojowy. E, no i w wyniku tych prac e, nad właśnie śmigłowcem bojowym na... powstał Mi dwadzieścia cztery, ten słynny Mi dwadzieścia cztery, mm, który brał udział w interwencji w Afganistanie. Właśnie tam się wykazał. Tam właśnie ci e, bojownicy, nie wiem, jak oni się tam nazywali, e, bali się jak cholera tych Mi dwadzieścia cztery. E, podobno mówili, podobno mówili, że nie boimy się Rosjan, czy tam e, Sowietów, boimy się ich śmigłowców. No ale sielanka ruskich, e, e, Sowietów, e, skończyła się wraz z tym, jak Amerykanie dostarczyli właśnie tym bojówkom e, pociski Stinger. No i wtedy okazało się, że już tacy, mm, że tacy, że takie, że śmigłowce sowieckie już nie są tak bezkarne, nie mo-, nie, nie, już sobie nie mogą tak bezkarnie latać i siać zniszczenia. Niemniej jednak były, mm, pokazały, że, że jest w nich potencjał. Właśnie, właśnie. Także Mi osiem to właśnie na jego podstawie zaczęto pracować nad e, opracowaniem na jego podstawie e, śmigłowca e, bojowego, szturmowego. Co ciekawe, e, może mało kto wie, ale Mi dwadzieścia cztery dalej ma funkcję transportową, e, może przewieźć cztery osoby. No ale ten luk e, jest zbędny. A ten przedział właśnie na transportowy jest, zdaje się, zbędny. Bardziej używa się go do szturmowych działań, no i y, Rosjanie, y, czy nawet jeszcze wtedy Sowieci postanowili, że zlikwidują ten luk y, i podrasują trochę tą konstrukcję Mi dwadzieścia cztery i powstał, zdaje się, Mi dwadzieścia sześć chyba, tak to się... Nie, tfu, Mi dwadzieścia osiem w ten sposób powstał. E, właśnie z usunięcia e, luku przedziału e, pasażerskiego. I powstała taka typowa już wersja, szturm, taki typowo szturmowy śmigłowiec.
Nie wiem jak teraz, o, z, jeśli chodzi o nowoczesność tych śmigłowców, przynajmniej Mi dwadzieścia cztery, bo Mi dwadzieścia osiem to chyba już takie jeszcze w miarę nowoczesne. Ale są jeszcze tam używane, więc zdaje się, o, uważajcie na te śmigłowce, bo to już transport dla naszych ziomków. Eee, pytajcie się ekspertów, ja ekspertem nie jestem, przynajmniej od lotnictwa. Ja bardziej broń in-, indywidualna.
We're moving towards the helicopters now. Thanks for the assist. Bravo six out.
Hmm.
This is gonna be one
Ta, nie ma za co, ziomy. Czysta przyjemność było wam pomagać. A, zniszczmy trochę samochodów. Hehe. Nie ma to jak... O, tam jest jeszcze nawet koleś. <laughs> Nie ma to jak nieuzasadniona rozpierducha.
Crew, V I P is secure and in custody. Good job,
Tam jeszcze ktoś się ostrzeliwuje, więc niech wypierdala. Dobra ludziska, to było na tyle. Nasi ziomkowie już się bezpiecznie ewakuowali z Rosji. E, to by było na tyle w tym odcineczku. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia, cześć!